Kosmiczna technologia, która wskazuje nam drogę do celu. Satelity nawigacyjne pozwalają dokładnie określić naszą pozycję na Ziemi. W tym programie pokażemy, jak działają i do czego można je wykorzystać. Zapraszamy na Astronarium.
G P S to technologia, która stała się dla nas czymś oczywistym, ale warto mieć świadomość, jak niezwykły jest pomysł, który pozwala nam korzystać choćby z nawigacji w naszych smartfonach. Satelity G P S to w gruncie rzeczy latające zegary. Nadają bardzo precyzyjny sygnał czasu. Odbiorniki G P S, na przykład w naszych telefonach, mierzą następnie, ile dokładnie zajęło temu sygnałowi dotarcie od satelity do nas. Ta różnica czasu pozwala na wyznaczenie odległości. Na podstawie takiego pomiaru dla kilku różnych satelitów urządzenia nawigacyjne są w stanie określić swoje położenie, a nam wskazać drogę do celu. Oczywiście to wielkie uproszczenie. W praktyce działanie satelitów G P S jest bardziej skomplikowane, ale co najciekawsze, ten niezwykły system może służyć nie tylko do nawigacji. Przekonajmy się zatem, jakie są tajniki działania satelitów G P S, gdzie dokładnie mogą one znaleźć zastosowanie.
Satelity nawigacyjne to chyba najczęściej wykorzystywana technologia kosmiczna. Jak to się jednak dzieje, że sygnały z krążących po orbicie urządzeń pozwalają na określenie własnego położenia? Z pytaniami o działanie satelitów nawigacyjnych udajemy się na Politechnikę Gdańską. Profesor Mariusz Figurski i doktor Grzegorz Nykiel wykorzystują w swoich badaniach technologię pozycjonowania satelitarnego. Jak mówią, to nie tylko G P S. Oprócz satelitów tego amerykańskiego systemu w wyznaczaniu pozycji pomagają także europejski system Galileo, rosyjski GLONASS czy chiński Beidou. Razem nazywane są systemami G N S S. Wszystkie działają jednak w ten sam sposób.
Wszystkie systemy nawigacji satelitarnej bazują na zasadzie wyznaczenia pozycji, którą możemy nazwać trilateracją, czyli polega ona na tym, że mamy pomierzone odległości do punktów o znanych współrzędnych i zataczając okręgi w przestrzeni dwuwymiarowej, czy w przypadku systemów nawigacji satelitarnej sfery, znajdujemy interesujący nas punkt, czyli naszą pozycję. Z tym, że w przypadku systemów nawigacji satelitarnej my nie mierzymy odległości wprost, to znaczy my mierzymy różnicę czasu, jaka następuje od wysłania sygnału od satelity do odebrania przez odbiornik G P S i ta różnica czasu pozwala nam oszacować odległość od każdego satelity. Każdy satelita ma na swoim pokładzie zegar atomowy, który służy do tego, żeby generować falę radiową, która jest emitowana i dociera do powierzchni Ziemi. My, mając odbiornik, odbieramy ten sygnał, przeprowadzamy synchronizację i oceniamy, po jakim czasie ten sygnał do nas dotarł. I oczywiście, ponieważ wiemy, że fala elektromagnetyczna rozchodzi się z prędkością światła, to tą różnicę czasu jesteśmy w stanie przeliczyć na odległość. Wyznaczamy nie tylko pozycję, ale również poprawkę do zegara odbiornika. To znaczy satelity systemów nawigacyjnych mają zegary atomowe, natomiast no, my w, w kieszeni nie nosimy małego masera wodorowego czy, czy rubidowego. Nasze zegary, które mamy w telefonach komórkowych czy w, w nawigacjach samochodowych, mają zegary obarczone bardzo dużym błędem. Dlatego wyznaczamy trzy składowe pozycji X, Y, Z oraz poprawkę do zegara odbiornika. W związku z tym mamy cztery niewiadome, w związku z tym potrzebujemy obserwować minimum cztery satelity.
Chcąc zwiększyć jeszcze potencjał zastosowań systemów satelitarnych, wprowadzono dwa rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie to, było, to były tak zwane naziemne stacje wspomagające, czyli stacje referencyjne, ale też takie rozwiązania zastosowano w przestrzeni kosmicznej, czyli tak zwane systemy satelitarne wspomagania systemów nawigacji satelitarnej. I takim przykładem jest system EGNOS, oparty o satelity geostacjonarne, które retransmitują poprawki, czyli udokładnione pozycje dla satelitów. Ostatnią stacją na wschodzie Europy, która wspomaga działanie systemu EGNOS, jest stacja w Warszawie. Dalej żadnej stacji nie ma. Dlatego też już na linii Bugu w zasadzie można powiedzieć, że system EGNOS nie daje tego efektu. W centralnej Europie dokładność pozycji już jest na poziomie pół metra. Natomiast na linii Bugu to już jest tylko jeden metr, a więc to jest porównywalna dokładność z samym systemem, systemem G P S.
Co ciekawe, aby naprawdę dokładnie wyznaczyć naszą pozycję, zegary satelitów nawigacyjnych muszą uwzględnić poprawkę między innymi na efekty wynikające z teorii Alberta Einsteina. Szczególna teoria względności mówi nam, że z naszej perspektywy czas na zegarze płynie tym wolniej, im szybciej się względem tego zegara poruszamy. Z kolei zgodnie z ogólną teorią względności upływ czasu zależy od grawitacji. Obydwa zjawiska mają wpływ na satelity nawigacyjne.
Zgodnie ze szczególną teorią względności satelita porusza się względem obserwatora z bardzo dużą prędkością, to jest trzy cztery kilometry na sekundę. W związku z tym zegar, który jest umieszczony na satelicie, chodzi wolniej o około siedem mikrosekund. Z drugiej strony mamy ogólną teorię względności, która również ma tutaj zastosowanie, mianowicie satelita znajduje się na orbicie na wysokości około dwudziestu tysięcy kilometrów w przypadku satelitów G P S. Powoduje to, że zegar na satelicie chodzi szybciej o czterdzieści pięć mikrosekund. Sumarycznie daje nam to trzydzieści osiem mikrosekund, co przekłada się na błąd dwunastu kilometrów już w ciągu jednego dnia. Więc jest to efekt, który trzeba uwzględnić. Ten efekt jest częściowo uwzględniany już na etapie budowy systemu. Znaczy zegary są odpowiednio przesuwane. Gdybyśmy tego nie uwzględnili, już po paru minutach system nawigacji satelitarnej byłby bezużyteczny. Nie, nie dałoby się rozwiązać, e, pozycji. Więc jest to, e, efekt, który jest w systemach nawigacji satelitarnych, który jednocześnie jest potwierdzeniem teo-, teorii Einsteina.
Do czego można wykorzystać satelity nawigacyjne? Co ciekawe, ich zastosowania nie kończą się tylko na wskazywaniu pozycji i drogi do celu. Systemy nawigacyjne pomagają także w badaniu historii naszej planety. Naukowcy wykorzystują je do mierzenia wędrówki kontynentów, zjawiska przewidzianego niemal sto lat temu przez niemieckiego geofizyka Alfreda Wegenera.
Wegener stwierdził na podstawie badań fauny i flory na różnych kontynentach, że kontynenty kiedyś stanowiły jedną całość. Pradawny kontynent Gondwanę, który płynął w jednym wielkim praoceanie. No oczywiście to była teoria, która nie została nigdy potwierdzona. Dopiero całkiem przypadkowo w latach sześćdziesiątych były wykonywane pomiary V L B I, czyli interferometrii na bardzo długich bazach. Technologia stricte astronomiczna, która została opracowana i wykorzystana do badania bardzo dalekich obiektów we wszechświecie. Kiedy rozpoczęto badania na bazie Stany Zjednoczone Europa, stwierdzono, że w ciągu roku baza się rozszerza.
I poszukiwano długi czas błędu, sprawdzano wszystkie modele. Okazało się po wyeliminowaniu, że nie są to błędy. Stwierdzono, że to jest rozsuwanie się kontynentów, czyli kontynenty są w ruchu i to potwierdziło po raz pierwszy teorię Wegenera. Obecnie te badania, z uwagi na bardzo zaawansowane technologie V L B I i bardzo drogie, wykorzystuje się te badania również z wykorzystaniem systemów satelitarnych, takich jak jest system G P S. Udało się określić prędkości, z jakimi poruszają się wszystkie płyty kontynentalne, jak rotują i co się okazuje, że te linie styku płyt kontynentalnych to są te obszary, w których najczęściej występują trzęsienia ziemi i są czynne wulkany. A więc w ten sposób te technologie, można powiedzieć, kosmiczne i satelitarne wspomogły też badania geologów, którzy badają tego typu związki zachodzące w ruchu płyt kontynentalnych w obszarze kuli ziemskiej.
Geologia to nie jedyna dziedzina, która korzysta z satelitów nawigacyjnych. Jak się okazuje, ten sam sygnał, który służy do określania pozycji na Ziemi, może być wykorzystywany przez meteorologów do badania ziemskiej atmosfery.
Trzeba pamiętać, że ponieważ nawigacja satelitarna bazuje na y, propagacji fali elektromagnetycznej przez atmosferę ziemską, można te sygnały również wykorzystać do badania atmosfery. Na przykład do badania tego, jak zachowuje się jonosfera, na przykład w trakcie burz geomagnetycznych, czy jaka jest zawartość pary wodnej w troposferze. Systemy nawigacji satelitarnej mogą być wykorzystywane również na przykład w systemach, które ostrzegają o tsunami.
Oczywiście nawigacja satelitarna znajduje także dużo bardziej praktyczne zastosowania. I nie chodzi tylko o mapy, z jakich korzystamy w naszych samochodach czy smartfonach. Trójmiejska firma Blue Dot Solutions zajmuje się wykorzystaniem systemów G N S S w pracy portów, lotnisk czy komunikacji publicznej. Jak mówią jej przedstawiciele, to tylko przykłady z rosnącej liczby dziedzin, w których satelity nawigacyjne stają się nieodzowne.
Nawigacja satelitarna i urządzenia, które korzystają z sygnału nawigacji satelitarnej, są już dzisiaj tak powszechne, że nie zdajemy sobie sprawy z masowości tego, jak dużo jest takich urządzeń na, na świecie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy ostatni taki kompleksowy globalny raport został stworzony, było około zero przecinek osiem urządzenia wykorzystującego nawigację satelitarną na jedną osobę na całym świecie. piętnaście lat temu, gdybyśmy sobie zadali pytanie, czy masz G P S-a, to kilku z nas mogłoby powiedzieć: tak, mam G P S-a i używam go w samochodzie, w mojej nawigacji samochodowej.
Pięć lat temu, gdybyśmy sobie zadali pytanie, czy masz G P S a, to mówiliśmy już wówczas o aplikacjach związanych z urządzeniami mobilnymi. W międzyczasie coraz więcej pojawiło się urządzeń i zastosowań specjalistycznych, chociażby rolnictwo, chociażby ruch kolejowy, ruch morski, ruch drogowy, a także kwestie związane z bezpieczeństwem, czyli z, chociażby z pilnowaniem jakości sygnału nawigacyjnego w danym obszarze i szukaniem potencjalnych problemów, które mogą występować w tym miejscu. Moim osobistym zdaniem w ciągu pięciu najbliższych lat wejdziemy w taką erę I O T, czyli urządzeń internetu rzeczy, które będą komunikowały się ze sobą bez ingerencji człowieka, które będą działały, e, zupełnie automatycznie lub też autonomicznie, które będą na podstawie swojego ruchu lub też po swoich decyzji wymagały jakiegoś źródła informacji. Jednym z takich podstawowych źródeł informacji będzie na pewno nawigacja satelitarna. Za kilka lat, chociaż już w tej chwili wiele takich, e, rzeczy widać, będzie bardzo dużo urządzeń, które będą bezpośrednio korzystały z nawigacji satelitarnej, nie będą przypisane do żadnego człowieka, czy też ruchu żadnego człowieka, ale będą coraz ważniejszym elementem gospodarki światowej.
W tej chwili tak naprawdę aplikacje, dzięki którym wykorzystujemy nawigację, wchodzą do szerszego jakby gdzieś zastosowania. Różne firmy na rynku, które tworzą aplikacje z wykorzystaniem nawigacji, wymyślają różne zastosowania i dostarczają je klientom, takim jak porty lotnicze, morskie. One wykorzystują w konkretnych zastosowaniach takie jakby gdzieś uzupełnienia, ulepszenia pewnych procesów, bo ta informacja wspomaga decyzyjność. W transporcie miejskim to jest wykorzystanie nawigacji w autobusach, to jest kilkaset jednostek, które się poruszają po mieście. Dokładna informacja o tym, gdzie dany autobus, dany tramwaj się znajduje w mieście, pomaga jakby gdzieś też określić na przystankach informacje o potencjalnym tutaj czasie przyjazdu. Ludzie wiedzą, ile mogą poczekać, czy mogą jeszcze wyskoczyć do sklepu, ile mają czasu na przyjazd danego autobusu, tramwaju. Realizujemy projekt z Horyzontu dwa tysiące dwudziestego, Flamingo. Projekt ten dotyczy bardzo dokładnego określania z dokładnością do kilkudziesięciu centymetrów, gdzie dany autobus jest. Można mierzyć przeciążenia, czyli komfort jakby transportu ludzi w takiej komunikacji. I jest to jakby system, który jest możliwy dzięki konstelacji satelitów Galileo, które Europa wdraża tutaj na swoim terenie krajów Unii. Nasz jeden z, z projektów badawczo-rozwojowych dotyczył budowania systemu dla, dla operatorów, którzy pracują na płytach lotnisk. Te urządzenia z tutaj modułami nawigacyjnymi umożliwiają określenie, gdzie dany sprzęt typu wyciągarka, wypycharka, schody się znajduje na płycie. Dzięki temu większa jest jakby większa możliwość zgrania czasowego wszystkich elementów, tak aby obsłużyły samolot w zadanym czasie. Wcześniej było to realizowane za pomocą komunikacji głosowej, a teraz jest to możliwe dzięki naszym urządzeniom, aby tutaj jakby władze wiedziały, gdzie się znajduje dany sprzęt.
Jak się okazuje, z technologii G P S mogą korzystać nie tylko autobusy czy okręty, ale także statki kosmiczne. Satelity nawigacyjne można bowiem wykorzystać także do określania położenia poza Ziemią. Już teraz system G P S jest stosowany do mierzenia pozycji na orbicie naszej planety. W ramach programu Artemis NASA zamierza z kolei przetestować możliwość użycia satelitów nawigacyjnych na Księżycu. Jak przyznają autorzy tego pomysłu, będzie to ogromne wyzwanie, ale przygotowania do pierwszego eksperymentu już trwają.
G P S has not yet been used at the moon. So spacecraft do routinely use G P S and other global navigation satellite systems for their navigation in orbit around the Earth.
Dotąd G P S nigdy nie był używany na Księżycu. Statki kosmiczne regularnie wykorzystują G P S oraz inne systemy do nawigacji na orbicie okołoziemskiej.
But when you get up beyond the altitude of the, for example, G P S constellation, then you have to rely on signals transmitted from the opposite side of the Earth.
Ale kiedy udajemy się na wysokość większą niż orbita samych satelitów nawigacyjnych, trzeba polegać na sygnale z satelitów znajdujących się po przeciwnej stronie planety.
The G P S satellites are designed for Earth users, so they're facing the Earth.
G P S został zaprojektowany z myślą o użytkownikach na Ziemi, więc satelity są zwrócone w stronę jej powierzchni.
And so if you're using G P S at very high altitudes, you need to get that part of the signal that goes around the edge of the Earth, uh, in the main lobe or the side lobe.
Korzystając z nawigacji na bardzo dużych wysokościach, jesteśmy zdani na tę część sygnału, która dociera do nas nad krawędzią Ziemi.
So there's some challenges associated with that.
Wiąże się to z pewnymi wyzwaniami.
The signal is gonna be weaker because it's traveling such a long distance, and you're gonna have the Earth blocking a lot of the signals, so you're gonna have fewer signals.
Sygnał będzie słabszy, bo musi pokonać dużą odległość, a Ziemia zablokuje dużą część sygnałów, więc uzyskamy dostęp do mniejszej liczby satelitów.
And the, um, geometry, the geometric diversity of the signal, uh, when you get as far away as the moon, those signals are gonna be extremely weak.
Jeśli udamy się aż do Księżyca, sygnał stanie się ekstremalnie słaby. Na dodatek cała konstelacja satelitów G N S S będzie pokrywać zaledwie osiem procent nieba.
And the entirety of the G N S S constellations covers only eight degrees in the sky.
Więc zostajemy z sygnałem z bardzo małego fragmentu nieboskłonu.
So only got signals coming from a very small location in the sky. Spacecraft are using G P S successfully out beyond the constellation to geosynchronous orbit and as far as halfway to the moon.
Obecnie sondy kosmiczne z sukcesami wykorzystują satelity nawigacyjne na orbicie geostacjonarnej, a nawet w połowie drogi na Księżyc.
So even despite the challenges associated with the signals at these high altitudes, they're seeing excellent navigation performance.
Pomimo wszystkich trudności uzyskują znakomite rezultaty. Skoro zatem jesteśmy w stanie korzystać z systemu G P S w połowie drogi do Księżyca, jak dzieje się w ramach misji M M S badającej ziemską magnetosferę, to mamy podstawy wierzyć, że z odpowiednim odbiornikiem i dostatecznie silną anteną sygnał będzie użyteczny także i na Księżycu.
So the highest altitude use of G P S is halfway to the moon. That's on the magnetospheric multiscale mission. And with the right receiver and a high gain antenna, we have every reason to believe that signals are going to be, uh, usable at moon distances.
Ja odpowiadam za misję, która ma to udowodnić.
And so I'm actually deputy principal investigator for a mission that hopes to prove this for the first time, the Lunar G N S S Receiver Experiment.
To LUGRA, czyli eksperyment z księżycowym odbiornikiem G N S S.
So this is a partnership between NASA and the Italian Space Agency.
Jest to wspólne przedsięwzięcie NASA i włoskiej Agencji Kosmicznej.
We're providing a payload that's flying on the Firefly Aerospace LUGOS lander.
Przygotowujemy urządzenie na pokład łazika, który wyląduje na Księżycu w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
This will land in, um, twenty twenty-three, probably summer, late, uh, late summer timeframe.
Ma ono po raz pierwszy potwierdzić odebranie sygnału G N S S na powierzchni Księżyca, zarówno z systemu G P S, jak i Galileo.
And that'll prove for the first time the reception of G N S S signals, both G P S and Galileo signals. G P S has the potential To provide real-time onboard navigation.
G P S ma szansę zapewnić przyszłym astronautom na Księżycu nawigację w czasie rzeczywistym.
But we're not saying this is gonna be your only solution. Obviously, you need that Earth visibility, so it's not gonna be applicable in all regimes.
Oczywiście są pewne ograniczenia. Aby system działał, potrzebna jest widoczność Ziemi, więc nie w każdej sytuacji da się z niego skorzystać.
But we have a number of studies that have shown that something like the Gateway orbit, the near rectilinear halo orbit of this, uh, lunar vicinity space station, in that case, you could have a very good hundred meter level or better.
Ale już dla stacji Gateway, która ma zostać umieszczona na orbicie wokół Księżyca, będzie można uzyskać dane nawigacyjne z dokładnością w granicach stu metrów lub lepszą.
There are some advantages to using G N S S or G P S specifically.
Są pewne korzyści stosowania systemów G N S S czy konkretnie systemu G P S.
The system is already there, it's always already available, and it's always transmitting, so it's usable at any time, and the technology exists to use this service.
System już działa, jest dostępny i zawsze nadaje. Technologia jest sprawdzona i można z niej korzystać. Oczywiście zamierzamy ją wykorzystać w połączeniu z innymi sposobami nawigacji.
We expect that to be used in concert with a number of different navigation approaches.
Dla przykładu przy precyzyjnym lądowaniu będziemy używać nawigacji na podstawie rzeźby terenu w łączności z pomiarami G N S S.
So for instance, in precision landing, you're gonna wanna use the terrain relative navigation in conjunction with the G N S S measurements that you could get. Right now, uh, G P S is not planned in the lunar portion of the Artemis one mission, so the human missions that NASA is planning.
Wprawdzie w tej chwili G P S nie jest uwzględniony w misji Artemis jeden, czyli pierwszej misji załogowego programu lotów na Księżyc, ale wierzymy, że wraz z rozwojem naszych możliwości i wynikami eksperymentów takich jak Lugra, zostanie to wykorzystane do nawigacji w przyszłych misjach, czy to załogowych, czy to w misjach łazików, które są planowane.
And we think that with the advancement of our technical capabilities and the demonstration of experiments like LUGRA, the Lunar G N S S Receiver Experiment, this is something that could provide the navigation needs for NASA's future missions.
Nawigacja satelitarna miałaby pomóc w nowych, załogowych misjach na Księżyc. Możliwości na tym się jednak nie kończą. Być może w przyszłości podobny system będzie pomagał w nawigowaniu także na powierzchni Marsa.
One of the difficulties, of course, of using G N S S is that it is an Earth-based system.
Jedną z trudności związanych z wykorzystaniem systemów G N S S jest to, że są to systemy stworzone dla Ziemi.
So when you get out to the moon, you're already pushing the envelope of what's possible using the assets that we have available.
Już udając się na Księżyc, naginamy granice tego, co jest wykonalne używając dostępnych środków.
Of course, augmentation services are possible. You could put, uh, some beacons on the surface of the moon. There are plans at NASA, for instance, for a LunaNet architecture in which you're, you're supplementing your kind of communications architecture with some position navigation and timing capabilities.
Można oczywiście szukać sposobów na wzmocnienie sygnału. NASA rozważa stworzenie księżycowej sieci, w której urządzenia komunikacyjne miałyby zostać rozbudowane o możliwości związane z nawigacją i pomiarem czasu.
So with some augmentations that untangle the, the geometric problem of using G N S S at these really far, uh, far regimes, these distant and challenging environments.
W ten sposób można pokonać niektóre z ograniczeń związanych z wykorzystaniem nawigacji G N S S w tak dużej odległości i rozszerzyć zastosowanie systemu.
When you get to somewhere like Mars, now you're far enough away that it's probably not feasible to use these Earth-based systems already weak at the moon.
Jednak myśląc o miejscu takim jak Mars, udajemy się tak daleko, że trudno liczyć na efektywność tych ziemskich systemów, których sygnały już na Księżycu są niezwykle słabe.
But a similar concept could certainly be employed.
Ale można zastosować podobne rozwiązanie.
And there's a NASA has a number of satellites orbiting around Mars, and uh, providing the kind of navigation, real-time navigation capability we have from G N S S would be an incredible boon to future, uh, crewed missions, for instance, at Mars.
NASA ma szereg satelitów orbitujących wokół Marsa. Zapewnienie podobnej funkcjonalności, jaką oferuje G N S S na Ziemi, byłoby ogromną korzyścią dla przyszłych misji załogowych na Marsie. Na razie będą one musiały jednak polegać na dostępnych zasobach i nawigacji opartej na komponentach naziemnych.
Um, right now, though, they're gonna have to rely on the assets that are available and ground-based tracking as a component of that.
Od nawigacji, z której korzystamy na co dzień, przez systemy kontroli ruchu morskiego czy lotniczego, aż po badania naukowe i zastosowania w przestrzeni kosmicznej. Satelity nawigacyjne stanowiły prawdziwą rewolucję technologiczną. Ich rozwój może przynieść jeszcze więcej ciekawych rozwiązań, z których dziś być może nawet nie zdajemy sobie sprawy.
G P S to bez wątpienia jedna z najbardziej niezwykłych współczesnych technologii. Warto jednak pamiętać, że satelity na orbicie okołoziemskiej potrafią o wiele więcej niż tylko wskazywać nam drogę. I na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia.